Chrystus, Chrystus, Zbawcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus Zbawcą nam.
Dam Nauczycielu! Nauczycielu! Zabroń tego swoim uczniom.
Zaprawdę powiadam ci, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Widzicie, że nic nie zyskujecie. Patrz, świat poszedł za nim.
Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy, upadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie tylko samo. A jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Każdy, kto kocha swoje życie, traci je. Kto zaś nienawidzi swojego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto chce mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam i będzie mój sługa. A jeżeli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec.
Na początku dziewczynki w kaszubskich strojach, potem panienki z apostołami i skarbnicy kogoś pewnie jeszcze przed skarbnikami. Zmierzamy do pary.